Witam Was serdecznie, moi drodzy, z tej strony Marcellus i zapraszam Was tym razem na materiał poświęcony Battlefield 6. Oczywiście w tle leci sobie gierka, luźna gierka z Battlefield 2042 na szturmie osadzonym w realiach Battlefield 3. Oczywiście na początku powiem Wam, że śledzę to, co się dzieje w temacie Battlefielda 6 i jestem w miarę na bieżąco i w tym materiale chciałbym Wam powiedzieć, czego oczekuję od nowego Battlefielda. Na początek jednak powiem Wam, czego nie oczekuję. Nie oczekuję powrotów do źródeł, bo to często też jest zakłamanie i kłamliwe po prostu pieprzenie twórców. Nie oczekuję żadnych nowości, nie oczekuję hero shootera, nie oczekuję żadnych innowacji, żadnego przełamywania standardów czy wejścia na wyższy poziom gier. Dlaczego? Ano dlatego, że żygam tymi hasłami, które są papką marketingową, a kończą się zawsze wielkim G. To już mieliśmy w wielu grach, a szczególnie ostatnio w Rainbow Six X i wszyscy wiedzą, jak to się skończyło. Olbrzymim rozczarowaniem, zażenowaniem, wkurwieniem i pierdolnięciem R6X w kąt po 10 latach regularnej gry. Ale nie o R6 ten materiał. To może w innym czasie. Czego oczekuję natomiast od Battlefielda 6? Najważniejsza rzecz dla mnie to oczywiście odzyskania przyjemności z grania, odzyskania świeżości, wciągnięcia, chęci grania oraz odnalezienia siebie, swojej pasji w grach FPS multiplayer, która została po prostu obrzydzona, zatracona i zniszczona przez ostatnie lata. Niestety, wstyd się przyznać, ale przez jedną grę R6. Dlatego Battlefield będzie dla mnie pewnie ciekawym nowym doświadczeniem, powrotem do normalności i jakości. Można powiedzieć, że powrotem do klasyki, choć chyba już większość z nas nie wie, co to słowo oznacza. Choć takie stare wilki, wyjadacze FPS-owcy jak ja dobrze wiedzą, z czym to się po prostu je. I tego bym przede wszystkim oczekiwał od Battlefielda 6. Powrotu do normalności i po prostu jakości. Normalności, czyli rzeczywistości dalekiej od Valorantów, Kodów, Fortnite'ów, czy nawet BFA 2042, którego uważam za nomen omen bardzo dobrą i przyjemną gierkę. Oczywiście róbmy skiny, nie mam nic przeciwko, ale skiny wojsk specjalnych różnych krajów sam bym kupił polskich. Dlaczego nie? Nie jestem i nie byłem i nigdy nie będę przeciwnikiem skinów w grze, ale róbmy to z klimatem i po prostu ze smakiem. I to jest najlepsze w tej grze, bo zgromadzimy dużą ilość fanów i dużo rzeczy się po prostu sprzeda, jeżeli to będzie w klimacie. Czego oczekuję od Battlefielda 6? Klimatycznego, brudnego, pustynnego pola walki. To, co mieliśmy w Battlefield 3, to, co mieliśmy w Battlefield 4. To naprawdę było dobre i trzeba było iść po prostu tą ścieżką. Oczekuję również żołnierzy bez rogów na czole i innych gówien w wyposażeniu, dobrego tempa rozgrywki, oddzielenia kosmetyki z Battle Royale'a od zwykłego multi. Wiem, raczej jest to niemożliwe, bo nie jestem główną grupą docelową, jeżeli chodzi o zarabianie, ale może takie rozwiązanie będzie dobre dla wszystkich, bo nie każdy będzie grał w Battle Royale'a i nie każdy będzie grał w multiplayer, więc dobrze by było te dwie jak gdyby gry osadzone w jednym klimacie oddzielić może właśnie tymi skinami, które będą przeznaczone dla niższej kategorii wiekowej właśnie w Battle Royale. Ale to jest tylko i wyłącznie mój pomysł, mój, tak powiem, wymysł na to rozdzielenie. Czego oczekuję jeszcze? Płynności gry. Oczywiście im płynniejsza gra, tym lepiej się w nią pyka i chce się do niej po prostu wracać. Wąskiego systemu klas, co spowoduje nacisk na współpracę, czyli powrót do tak zwanych źródeł Battlefielda, aczkolwiek mi w Battlefield 2042 nie gra się źle, dlatego że mogę wykorzystać pełen wachlarz broni w różnych klasach, ale oczywiście ludzie chcą powrotu do klasyki i też za tym powrotem jestem. Serwerów dedykowanych, jak najbardziej tutaj te serwery dedykowane powinny być i powinny po prostu wrócić. Co do samych twórców oczekuję słuchania graczy i szybkiego reagowania na to, co się dzieje w grze. To jest bardzo, bardzo ważne i bardzo istotne dla nas, abyśmy czuli, że jesteśmy rozumiani przez dewelopera, abyśmy czuli, że deweloper reaguje na to, co my chcemy, bo tak naprawdę to my powinniśmy tworzyć tą grę za pomocą rąk deweloperów. Wtedy to wszystko fajnie się zazębia i powoduje wzajemne zaufanie i wzajemną współpracę, co jest, myślę, kluczowym rozwiązaniem i czego brakuje w Rainbow Six X zdecydowanie. Powiem Wam, że kluczowe elementy dla mnie w Battlefield 6 to oczywiście super świetny system walki z tym gównem, czyli oszustami. Choć w BF mi to tak bardzo nie doskwiera jak w grze kompetytywnej, ale dobrze jest pokazać jajca i zacząć skutecznie walczyć z tym latającym kurestwem z małymi siusiakami, bo to po prostu niszczy każdą dobrą grę, jeżeli deweloper nie stanie na wysokości zadania i nie zacznie z tym walczyć. Ja wiem, że to jest bardzo ciężka praca, ale można to zrobić dobrze, jeżeli się ma do tego po prostu jajca, bo narzędzia na pewno są. To jest dla mnie ważne w Battlefield 6, to po prostu mniej eksperymentów w grze. Eksperymenty były, eksperymenty się nie sprawdzają, najlepiej słuchać graczy i wykorzystywać to, co oni mają do powiedzenia, wykorzystywać to, co oni po prostu radzą, bo my tu jesteśmy najważniejsi, bo my po prostu tworzymy grę i dajemy deweloperom po prostu zarabiać. I to powinno być najważniejsze. Oczywiście oczekuję dużej ilości broni do wyboru. Dobrze jest mieć z czego wybierać i nie łamać głowy, czym tu zagrać, mając do wyboru 10, 15 czy 20 broni, ale zdecydowanie więcej, tak jak w Battlefield 3, gdzie wybór był naprawdę spory, w czwórce również. Jak dla mnie, piechociarza, to oczywiście map oddzielnych dla dużych walk z pojazdami i stricte tylko pod piechotę. Niech każdy w tym Battlefieldzie znajdzie coś dla siebie. Ja jestem zwolennikiem po prostu gier piechota na piechotę, ale oczywiście klimat Battlefielda to wiadomo, duże walki z pojazdami i to również powinno w tej grze być, jak również powinny być tryby związane tylko i wyłącznie z piechotą. Tak jak wspomniałem, tryby walki piechoty na piechotę. To naprawdę jest fajne i ludzie to lubią, bo tutaj okazuje się, kto ma skilla, a kto nie, a nie siedzieć tylko w czołgu na respie i po prostu zabijać to, co podejdzie pod lufę. Więc moi drodzy, to jest moje zdanie w tym temacie. Uważam, że nowoczesny Battlefield powinien mieć takie tryby, które są również wprowadzane czasowo, na przykład w Battlefield 2042, co mi się niezmiernie podoba i mam nadzieję, że będą z tych rzeczy tu również korzystać. Fajnie było, jakby wrócili do takich trybów jak Mistrz Broni, małych szturmów, przełamania czy podbojów, które by zawiązywały walki tylko i wyłącznie piechoty. Co również by było bardzo fajnym powrotem do jakichś tam źródeł Battlefielda. Oczywiście jako gracz hardkorowy oczekuję serwerów hardcore. I tutaj mam nadzieję, że twórcy staną na wysokości zadania i te serwery po prostu będą, czy te tryby związane z hardcorem będą, bo hardcore rządzi się własnymi prawami i hardcore nigdy nie wybacza. W przeciwieństwie do normali. Kolejny element, który chciałbym, żeby został utrzymany, to oczywiście system Time to Kill oraz system rejestracji obrażeń, który jest świetny w Battlefield 2042. Jest bardzo skillowy, daje niesamowitą przyjemność, jest oczywisty Oparty na refleksie i umiejętności oraz pozbawiony totalnych bzdur, które niestety są w Battlefield 4 czy w Battlefield 3. Jest tak dobry, że przestałem grać w trybach hardkorowych. Naprawdę elegancki, fajny, skillowy, można wczuć się i przegrywasz tylko i wyłącznie przez brak swoich umiejętności, a nie przez głupotę gry. Tak więc to jest tutaj bardzo, bardzo fajne. Co bym chciał, czego na pewno nie będzie, aczkolwiek tego bym chciał. Gry rankingowe w Battlefield. Byłbym za, byłoby to świetne rozwiązanie. 5 na 5 bomba, 6 na 6 bomba, cokolwiek rankingowego. Ja wiem, że to nie jest Battlefield, ale może fajne by było to rozwiązanie, skoro w Call of Duty jest to możliwe, dlaczego nie w Battlefieldzie? Może spróbować zrobić sobie jakieś mapki rankingowe, jakieś gierki rankingowe i zobaczyć, jak to będzie działać. Chciałbym, chociaż wiem, że raczej to nie jest możliwe, jeżeli chodzi o całą historię Battlefielda i tego, jak ta gra wygląda i tego, jak w tej grze się gra i co ta gra ze sobą niesie. Tak więc chciałbym, żeby tak było, ale podejrzewam, że to nie jest możliwe, natomiast spróbować zawsze można. Jeżeli chodzi o ceny gier w Polsce, bo również Battlefield w ten temat się wpisuje, to powiem Wam, że nie wiem, jaka będzie cena Battlefielda, natomiast chciałbym, żeby ona była po prostu sensowna i zbalansowana, bo ostatnio patrząc na ceny gier, to jesteśmy jednym z najdroższych krajów pod względem cen i nie rozumiem, dlaczego dajemy tak się dymać. Ale patrząc na to, co się dzieje w Polsce, to po prostu lubimy, bo sami mamy marne poczucie własnej wartości, ale o tym może w innym materiale. Po prostu chciałbym, żeby ta cena była zbalansowana i dobrana do regionu, w jakim zostaje wydana i w całym klimacie gospodarczym danego kraju, bo obecnie, tak jak wspomniałem, ceny gier w Polsce są jednym z droższych na świecie. Więc tu jest niestety przykry temat. Oczywiście żadnych preorderów. Czasy ufania twórcom już się skończyły, dla mnie również bardzo dawno temu i też proponuję Wam poczekać tym wszystkim, nie preorderować, poczekać na betę, zobaczyć, jak to wszystko będzie wyglądać i wtedy podejmować decyzję. Moi drodzy, Battlefield 6 ma być grą, która będzie w jakimś sposób powrotem do tego, co kiedyś było grane, a naprawdę poprzeczka jest bardzo wysoko postawiona, gdyż Battlefield 3 niedościgniony, Battlefield 4 niedościgniony, próby jakieśkolwiek były, ale niestety się nie udało. Battlefield 1 bardzo fajna gra, Natomiast Battlefield Hardline, no cóż, jakby to nie była nazwa Battlefield Hardline, tylko Hardline, myślę, że by była zdecydowanie lepszą gierką i tak by szybko nie umarła. I tam również system Time to Kill i system rejestracji obrażeń był jednym z lepszych w Battlefieldach, tak więc tutaj naprawdę warto sobie popykać, powrócić i zobaczyć, jak to wszystko tam funkcjonuje, bo naprawdę to jest dobry system. Niestety gra w jakiś sposób umarła i to jest niestety smutne, ale mówię, jakby był to tytuł sam Hardline, nie Battlefield, to może do dnia dzisiejszego by ta gierka funkcjonowała. Moi drodzy, to tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o Battlefielda. Mam nadzieję, że rozumiecie przekaz tego filmu, o co mi w tym wszystkim chodzi, czego ja oczekuję. Zobaczę, co się sprawdzi w tym wszystkim. Ja życzę Wam, aby Battlefield 6 spełnił Wasze i moje oczekiwania, dał Wam dużo przyjemności i nie był kolejnym rozczarowującym kłamstwem marketingowym. Oczywiście, moi drodzy, sekcja komentarzy jest otwarta. Bardzo chętnie również dowiem się, czego Wy oczekujecie od szóstki i czego nie chcesz, aby w tej szóstce się znalazło. Pozdrawiam Was, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Oczywiście łapki wskazane, bo to podkreśla, że lubicie moje materiały, więc fajnie by było, jakby te łapki były dane do góry. Oczywiście sekcja komentarzy otwarta. Dzięki za wysłuchanie. Pozdrawiam Was serdecznie i tak jak powiedziałem, do zobaczenia na polu walki, jakim jest Battlefield czy Rainbow Six X, które niestety u mnie zaliczyło totalną topę, ale o tym w innym może materiale. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej.